Grzesiu przechodzi kurs robienia śniadaniówek, szykowania ubrań, ale ogarniesz, nie?
No, a co?
Żebyś tylko kupował świeże, świeże pieczywko, jakieś warzywko do tego.
Staną jakieś ochłapy małe.
Nie, będziesz się starał. I też jeszcze zjadam, piję kawkę.
Oni ze mną lepsze śniadania mieli niż z tobą, jak ciebie nie było.
Lecę na lotnisko. No bo ty na więcej pozwolisz.
Nie, jak na więcej?
Nie? A to o co chodzi?
Na bogato. Wszystko, co jest.
Gołąbki, obiad na jutro. Już jest w piekarniku, a dzisiaj carbonara wjedzie. Pilnujesz boczku, tak? No ważna sprawa. A nuż coś spadnie jeszcze. Zbieram się z dzieciakami na basen. W poniedziałki mają właśnie zajęcia z nauki pływania. Bardzo się cieszę, że na to chodzą. Więc zaraz jedziemy, a jak wrócę, to mam jeszcze masę rzeczy do podlania. Takich rzeczy, których na pewno deszcz nie podleje, mimo że są w ogrodzie, ale pod dachem. Więc żeby przeżyły moje roślinki, oliwki, kumkwaty, cytryny, to dzisiaj trochę sobie podźwigam w konewce wody.